Musimy robić dokładnie odwrotnie niż oni.
Bo?
No bo oni idą w bardzo złym kierunku pod wieloma względami od wielu lat. To widać gołym okiem, jak się popatrzy na Francję.
To w jaką stronę idzie na przykład Unia Europejska, nawet Rosja, przepraszam.
Unia Europejska w wielu obszarach idzie w zupełnie błędnym kierunku. Trzeba mówić o tym otwartym tekstem, a nie traktować to, co stamtąd przychodzi, jak jakąś wyższą mądrość.
Mhm.
Krzysztof Bosak, znany ze swoich konserwatywnych dla niektórych poglądów i bezkompromisowej postawy, staje przed Wojewódzkim, jednym z najbardziej znanych i nieprzewidywalnych dziennikarzy w Polsce. Obaj panowie znani są z ostrego języka i nie boją się zadawać trudnych pytań. Polska scena polityczna, z ugrupowaniami takimi jak Konfederacja, staje się areną zaciętych debat, w których zderzają się różnorodne poglądy i wartości. Czy więc Krzysztof Bosak planuje dostosować się do tej gry i wtopić w tło? Co sądzi o osobach L G B T? Czy Mentzen przesadził z alkoholowym marketingiem? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, jak w trzech słowach opisalibyście Wojewódzkiego. Jeden, dwa, trzy, napisane? No to lecimy. Politycy, którzy prezentują mądre i przemyślane postulaty, nie zawsze osiągają najlepsze wyniki wyborcze. W dzisiejszym świecie, gdzie liczy się szybkość przekazu, proste hasła i populistyczne obietnice, głębsza refleksja i merytoryczna debata często schodzą na dalszy plan. Wyborcy, zmęczeni codziennymi problemami i zawiedzeni dotychczasowymi rządami, nierzadko dają się uwieść tym, którzy oferują łatwe rozwiązania i grają na emocjach. W takiej sytuacji niektórzy z nich stają przed dylematem, czy trwać przy swoich przekonaniach i wartościach, ryzykując porażkę wyborczą, czy też dostosować się do oczekiwań elektoratu, nawet jeśli oznacza to pewne ustępstwa i kompromisy.
Ale czy nie jesteś skazany na taką konserwatywną Don Quixoterię? Bo jest mała szansa, że ulepisz ten świat na nowo.
Jest takie ryzyko.
No i?
No i się go nie boję.
Ale poczekaj, i nawet jeżeli przez lata, już Piotruś cię dopuszczam, będziesz w parlamencie i będziesz miał osiem, dwanaście, szesnaście procent, to nie prowadzi do frustracji?
Mhm.
Czy gra polega na tym, że się tą grę kontynuuje?
Yy, to, to znaczy, profesor Jacek Bartyzel napisał jedną ze swoich, nie wiem czy najwybitniejszych, a z pewnością najgrubszych książek pod tytułem Umierać, ale powoli. I to był tytuł, który miał spinać jego monografię na temat ruchów kontrrewolucyjnych, monarchistycznych, tradycjonalistycznych w Europie w ostatnich dwustu lat.
Mhm.
I to jest dewiza części konserwatystów. Część konserwatystów uważa, że trzeba przemianować się na główny nurt, żeby być w głównym nurcie, a są tacy, którzy szukają drogi pomiędzy.
A poczekaj, poczekaj, a co się, co się, co się czai w słowie przemianować? To znaczy poszerzyć krąg odbiorców.
Zmienić, zmienić, zmienić po prostu poglądy, zmienić przekonania.
Zrobić się bardziej miękkim.
No nie, po prostu zmienić. Zmienić to, co się, w to, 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 w co się wierzy, tak?
No właśnie, z pewnej strony Z drugiej jednak, polityk, który całkowicie ignoruje nastroje społeczne i opinię publiczną, ryzykuje utratę kontaktu z wyborcami i poparcia dla swoich idei. Czy ktoś chciałby, by rządzili nim ludzie kompletnie nieelastyczni, którzy nie słuchają głosu ludu? Sztuka polega na znalezieniu równowagi między wiernością własnym przekonaniom, a umiejętnością wsłuchania się w głos obywateli. Dobry polityk potrafi uszanować oczekiwania i obawy wyborców, jednocześnie nie rezygnując z najważniejszych dla siebie wartości i celów. To wymaga dużej zręczności, empatii i umiejętności prowadzenia dialogu. Czasem trzeba mieć odwagę, by przeciwstawić się populistycznej fali i bronić swoich racji, nawet jeśli nie przynosi to doraźnych korzyści politycznych. A szczególnie dzisiaj niektóre postulaty mogłyby przynieść takim frakcjom politycznym jak Konfederacja szersze grono sympatyków. Kwestia aborcji to temat, który budzi ogromne kontrowersje i emocje w wielu krajach, niezależnie od dominującego nurtu politycznego. U nas prawo do przerywania ciąży wciąż pozostaje przedmiotem zażartych sporów i debat. Przeciwnicy liberalizacji przepisów aborcyjnych często argumentują, że dopuszczenie tego zabiegu doprowadzi do rozpadu wartości i obniżenia standardów moralnych w społeczeństwie. Niektórzy obawiają się, że restrykcyjne prawo aborcyjne w Polsce doprowadzi do dysonansu i napięć w relacjach z innymi krajami Unii Europejskiej, gdzie przepisy są bardziej liberalne. Może to prowadzić do oskarżeń o łamanie praw człowieka i dyskryminację kobiet, a także utrudniać współpracę na różnych polach.
Czy jeżeli w dwudziestu pięciu krajach z dwudziestu siedmiu Unii Europejskiej mamy przepisy liberalne, to to są mordercy dzieci nienarodzonych?
Dla mnie to nie są przepisy liberalne. Przepisy liberalne to są przepisy, które szanują wolności i prawa, a wszystkie wolności i prawa zaczynają się od prawa do życia.
No nie, dobra, bo to już jest trochę sofistyka, której chciałem uniknąć. Czyli rozumiem, że oni popełniają błąd, nasz kierunek jest słuszny moralnie.
No oczywiście, oczywiście.
Czyli rozwój cywilizacyjny twoim zdaniem nie może podważać moralnego prawa płodu do istnienia i podmiotowości prawnej. Tak, tak myślę.
Rozwój cywilizacyjny musiałbyś zdefiniować, co ty przez to rozumiesz.
No ten, te, to w jaką stronę idzie na przykład Unia Europejska, nawet Rosja, przepraszam.
Unia Europejska w wielu obszarach idzie w zupełnie błędnym kierunku. Trzeba mówić o tym otwartym tekstem, a nie traktować to, co stamtąd przychodzi, jak jakąś wyższą mądrość.
Z drugiej strony sytuacja w takich krajach wcale nie jest taka idealna. Problemy społeczne, takie jak rozpad rodzin, kryzys demograficzny czy brak poszanowania dla życia również mają tam miejsce, a dzisiaj można odnieść wrażenie, że nawet bardziej niż niegdyś.
A powiedz mi, czy fakt, że chyba czwartego marca tak duży kraj jak Francja, sześćdziesiąt osiem ponad milionów, wpisała do konstytucji prawo do aborcji, nie jest żadną referencją dla Krzysztofa Bosaka, cywilizacyjną,
No jest, jest, oczywiście, że jest. Musimy robić dokładnie odwrotnie niż oni.
bo?
No bo oni idą w bardzo złym kierunku pod wieloma względami od wielu lat. To widać gołym okiem, jak się popatrzy na Francję.
Ale jakiś przykład, żebym ja to zrozumiał.
Polityka migracyjna, przesuwanie się całej sceny politycznej w lewo, cenzurowanie. Przecież oni mają tam wprowadzone przepisy o cenzurze za poglądy.
Mhm.
Jeżeli ktoś...
Marine Le Pen to jest lewo?
Tak, Marine Le Pen, żeby być w polityce głównego nurtu, przeszła na poglądy proaborcyjne. No jeżeli pytasz o to, o czym rozmawiamy, ona jest w twoim obozie, nie w moim, tak?
A powiedz...
No ja tu swego obozu nie, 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 nie definiuję.
O czym pewnie nie wiedziałeś, bo media w Polsce ciągle czasem mylnie ją opisują jako skrajną prawicę, nie?
Nie, bo zastanawiam.
Być może zamiast dążyć do narzucenia jednego modelu wszystkim, należy szukać rozwiązań, które pozwolą kobietom podejmować decyzje zgodne z ich sumieniem i przekonaniami, jednocześnie zapewniając im bezpieczeństwo i wsparcie, niezależnie od tego, jaką drogę wybiorą, ale równocześnie uwzględniać także wolę mężczyzn? No tak, może być ciężko. W końcu dzisiaj prawa do wyrażania siebie są równe i równiejsze. Jednym z przykładów tego, jak ktoś wyraził swoją opinię i niezgodność z panującym z dziwnych względów zwyczajem w szczególnie dosadny sposób, była akcja Grzegorza Brauna. Dawno o tym nie mówiliśmy, co? Wygląda jednak na to, że kwestia ta dalej porusza wyobraźnię i szarga emocjami wśród obywateli, którzy są ciekawi, sfrustrowani, popierają bądź też krytykują działanie polityka Konfederacji. A co jeszcze ciekawi obywateli, to to, jak do tego tematu odnoszą się partyjni koledzy posła Brauna i jakie znaczenie stało za jego słowami krytyki wobec Konfederaty.
To, to by była druzgocąca diagnoza.
Ale to pogadajmy o stylu, bo wywołałeś to. Zwróć uwagę, nie będę napastliwy, tylko dociekliwy.
Proszę.
Wyłączam swoją ocenę tej sytuacji. Do, drobny incydent, trzeciorzędny newsik. Tak marszałek Krzysztof Bosak powiedział o wydarzeniu świecznikowym Grzegorza Brauna.
A co miałem powiedzieć?
Poczekaj, Piotruś, a prawdę, jak czułeś w sercu?
Bo,
Bo ja mam takie wrażenie, Krzysztof, że to wydarzenie powinno stać bardziej się memem niż polityczną dramą na dwa tygodnie. Ale chciałbym, żebyś ty powiedział, dlaczego powiedziałeś, że to był drobny incydent.
bo uważam, że w sytuacji, kiedy na zachód od nas trwa dyskusja o reformie traktatowej organizacji, w której jesteśmy, od której prawie wszystko już u nas zależy, a na wschód od nas trwa regularna wojna i granice nasze są przekraczane przez rakiety. Dyskutowanie o tym, że ktoś wykręcił taki numer w Sejmie dłużej niż jeden dzień, jest nieproporcjonalne.
Ale numer był, ale numer był słaby, tak?
Dlatego tak powiedziałem. Nie, bo ja bym tego nie zrobił i wszyscy oceniliśmy to negatywnie.
Poczekaj, poczekaj. Ale poczekaj.
Było to z pewnością ryzykowne działanie, które na dodatek mogło zakończyć się w niekonwencjonalny i mało uzasadniony sposób, czyli pozbawieniem Bosaka stanowiska. Na jego miejscu chyba też wspominałabym ten okres z nikłą dawką sentymentu. Dzisiaj mamy to na szczęście za sobą. Są jednak inne kwestie, które podążają za Konfederacją jak cień bądź zły omen. Nie żebym uważała, że L G B T community jest złym omenem, ale chyba pasuje to symbolicznie do powiązania z tą partią. Przede wszystkim ugrupowanie to znane jest z konserwatywnych i narodowych poglądów, które często stoją w sprzeczności z postulatami równouprawnienia i niedyskryminacji mniejszości seksualnych. Politycy Konfederacji wielokrotnie wypowiadali się krytycznie na temat społeczności L G B T, przedstawiając ją jako zagrożenie dla tradycyjnych wartości, rodziny i tożsamości narodowej. Należy jednak pamiętać, że Konfederacja to ugrupowanie złożone z różnych środowisk i frakcji, nie zawsze jednomyślnych w kwestiach światopoglądowych. Niektórzy politycy tego ruchu starają się prezentować bardziej umiarkowane stanowisko, podkreślając, że sprzeciw wobec ideologii L G B T nie oznacza dyskryminacji osób o odmiennej orientacji seksualnej. Niemniej jednak dominujący przekaz płynący z tego środowiska jest odbierany przez wielu jako nieprzychylny i stygmatyzujący osoby L G B T. Z tym są też bardzo często utożsamiani, z rzekomą nienawiścią do osób z tego środowiska. Dlatego też pojawia się często zasadnicze pytanie w podobnych dyskusjach.
Bo wreszcie niech to padnie i na tym stole zostanie położone. Czy Konfederacja ma jakiś problem z homoseksualistami?
Nie.
Nie macie.
Natomiast y, mamy problem polegający na tym, że za wrogów y, u, uważa nas y, zawodowa tęczowa lewica z organizacji L G B T, tak?
Znaczy, oni was prowokują, tak?
Nie, oni uważają nas za przeciwników politycznych.
Nie bardzo rozumiem.
No czego tu nie rozumieć?
Poczekaj, bo...
Oni mają program w inną stronę niż my, więc y, chcą, żeby nas było mniej w parlamencie i vice versa, tak?
Ale poczekaj, bo, bo dla was ważne, dla ciebie ważne jest słowo naród, prawda?
Dużo słów jest dla mnie ważnych.
Tak, ale, ale to też jest ważne. To jest jedno z kluczowych słów.
Jedno z ważniejszych.
Tak. Wiesz, że częścią tego narodu są geje, homoseksualiści.
Tak jest.
Dla mnie naród to są kumple. Po prostu kumple. Ja nie mówię naród z wielkiej litery, ja mówię naród to są kumple. Po prostu jakby chodzę bardzo blisko po ziemi. Czym jest dla ciebie?
Czy wydaje mi się, że czasem o niektórych częściach naszego narodu mówisz w sposób bardziej negatywny niż kumple, bez żadnego nacechowania złośliwego czy szyderczego. Wydaje mi się, że czasem o niektórych częściach naszego narodu mówisz w sposób taki no, na, na, nacechowany pewnym, mówiąc delikatnie, krytycyzmem.
Ale wiadomo, ile osób w partii, tyle opinii. No i dzisiaj sporo kręci się wokół sporów politycznych. Ważna jest zgodność, szczególnie w jednym kierunku, bez żadnych wyjątków. A jeżeli nie jesteś w tym nurcie, to nierzadko ktoś może ci spróbować zaszkodzić. Najpopularniejszym sposobem jest chyba przyniesienie opozycji negatywnego P R-u. W dzisiejszej polityce często dochodzi do sytuacji, w których różne frakcje i partie próbują zaszkodzić swoim przeciwnikom, wyolbrzymiając ich potknięcia i nadużywając ich w mediach.
Bo jednak z ust Sławka, i dotarłem do materiału źródłowego, on to powiedział, dwudziestego piątego maja, rok dwa tysiące dziewiętnasty, Kraków. Nie chcemy Żydów, gejów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. Jakie jest twoje zdanie na temat tak zwanej piątki Mentzena, a więc tym samym chyba piątki Konfederacji?
To padło w obszernym, nie wiem, kilkudziesięciominutowym wystąpieniu, zanim weszliśmy do Sejmu i ja, ja po prostu zachęcam, że jak kogoś to bardzo interesuje, żeby sobie to odsłuchał w całości, zobaczył, w jakim to było kontekście.
Mhm. A czy co zmieni kontekst?
Myślę, że wszyscy jesteśmy, znaczy no, że będzie wiadomo, w jakim kontekście to padło, tak? Co, co on mówi, co on próbował powiedzieć.
No on próbował powiedzieć, że to jest hasło ukute na zamówienie elektoratu. Trochę, bo badaliście dokładnie swój elektorat. To nie wiem, czy to jest fajne wytłumaczenie wynikające z kontekstu.
To nigdy nie był program, to nigdy nie były hasła Konfederacji, natomiast on to wskazywał jako tematy, które stają się wira- wiralowe w internecie, tak?
Mhm.
Coś, co rozgrzewa, tak, coś, co rozgrzewa ludzi, czyli to była refleksja natury z zakresu y, socjologii politycznej, marketingu
Trendują.
Rzeczywiście słabo to wszystko wyglądało z pewnej perspektywy. To niestety powszechna praktyka stosowana przez różne środowiska, niezależnie od ich miejsca na scenie politycznej.
Lewica, która obecnie ma dość silną pozycję w wielu krajach, bywa oskarżana o częste sięganie po takie metody. Nagłaśnianie w mediach nawet drobnych potknięć, wyrwanych z kontekstu cytatów czy niefortunnych sformułowań, może służyć budowaniu wizerunku przeciwnika jako niekompetentnego, nieodpowiedzialnego czy wręcz niebezpiecznego, bądź jako alkoholika.
Drugi plus dzisiaj.
Okej.
Jestem, jestem sam sobą zdziwiony.
Okej. <laughs>
Ale jak daleko? Mentalnie, politycznie?
Ja, ja myślę, że Sławek bardzo fajnie uzupełnił tę ofertę, nazwijmy to taką przy, przywódczą, jak, jaką mamy, przywódczą i, i wypełnia, wypełnia w pewnym stopniu wolne miejsce po Korwinie, który jednak jest liderem schodzącym.
Przywódcą. Nie, ja mówię o wódce. I niebezpiecznym miejscem. Miejsce po Korwinie.
To jest, niebezpie- to jest niebezpieczne miejsce, tak.
Bo, bo chodzi mi o to, czy to jest twój sposób robienia P R-u, na przykład upijanie się z potencjalnymi wyborcami. Od razu mówię, że to jest fajne. Tylko pytanie, czy takiej rangi w polityce szukamy?
Nie, no ale to nie, jakby nie...
No ale były, no były, były takie przypadki, że Sławomir zapraszał do piwiarni i mówił:
Dwa piwa to nie upijcie się jeszcze, nie?
Krzysztof, nie będę pytał, od ilu piw u ciebie jest upicie.
Jedno, <laughs> jedno piwo to nie
Mimo to Mentzen zyskał sporą popularność i zaprezentował się w wielu środowiskach bardzo dobrze, jako polityk naturalny i ludzki. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy uważacie, że Bosak miał rację. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka.